Dzień dobry. Tak wygląda niebo osiemnastego maja roku dwa tysiące dwudziestego. Tak napompowali chemikaliów tutaj. Tak napompowali chemikaliów. Tak napompowali chemikaliów. Proszę zobaczyć na ten mazut. Tak wygląda ten mazut. Chemiczny. To dopiero musieli dymać. Calutką noc. Calutką noc musieli dymać. Calutką noc dymali. Już słońca nie widać przez kilka dni już. Tam miało być słońce. O, tam gdzie ta plama, tam jest słońce o tej porze. Ale widzimy tylko białą plamę. Nic więcej nie widzimy. Także, także dalej się trzeba na mszę świętą iść, modły robić o słońce teraz. Może wysłucha ten, ten stwórca zwany, zwany Rothschildem. No. Coś pięknego, fantastico bambino. Pięknie. Coś tam się jeszcze rusza, ktoś gdzieś jedzie. Ludzie dalej jak idioci chodzą w maskach. Maskarada dalej trwa. Maskarada chemtrailsowa. Do widzenia, przyjemnego dnia życzę. Takie mamy tutaj chemiczne dymy. Z obozu im uciekły. Na razie.